Mama to osoba, która przez lata potrafiła odłożyć wszystko na bok tylko po to, by z troską, czułością i niesamowitą cierpliwością zająć się swoim dzieckiem. Dziś, gdy jesteśmy dorośli, często brakuje nam czasu, by odwdzięczyć się w ten sam sposób. Dlatego uważam, że codzienny drobny gest, jak dobre kosmetyki, jest piękną formą troski. To coś, co wspiera dobrostan mamy każdego dnia w realny, praktyczny sposób. I myślę, że mogę zaryzykować stwierdzenie, patrząc na statystyki swojego kanału, że nasze mamy są osobami, które mogą borykać się ze skórą suchą, delikatną, wrażliwą, wymagającą szczególnej opieki. Dlatego dziś chcę pokazać Wam markę, która jest dedykowana właśnie takim skórom. Jest to marka Aveeno, marka apteczna dermokosmetyki tworzone z myślą o skórach wymagających, wrażliwych, nawet bardzo suchych. Stworzone są na bazie koloidalnego owsa i są bardzo dobrze przebadane. Ale właściwie dlaczego owies? Marka Aveeno od ponad 70 lat opiera swoją pielęgnację na mocy naturalnego owsa, który został dokładnie przebadany pod kątem działania na skórę. W produktach Aveeno stosuje się koloidalne płatki owsiane, mikronizowaną formę owsa bogatą w beta-glukany, wspomagające nawilżenie i działające przeciwzapalnie, składniki mineralne i witaminy, które odżywiają skórę, polifenole chroniące przed stresem oksydacyjnym, skrobie, lipidy, które wzmacniają barierę ochronną skóry. To połączenie sprawia, że owies koi, regeneruje i chroni nawet bardzo wrażliwą, suchą lub podrażnioną skórę. I właśnie dlatego Aveeno jest marką, której warto zaufać. Szczególnie gdy szukamy kosmetyków dla skór delikatnych, wrażliwych, ale przede wszystkim skutecznych. Kiedyś to mamy kąpały nas w płatkach owsianych, by zadbać o delikatną skórę dziecka, dlatego teraz my możemy odwdzięczyć im się. Kosmetyki oparte o koloidalny owies to nie tylko świadomy, ale i piękny prezent. Taki, który przynosi ulgę, ukojenie i troskę. Dokładnie tak, jak kiedyś dawała nam mama. Nie każda mama znajdzie czas, by zadbać o siebie, jak dbała o innych. Dlatego dobrze dopasowany balsam, krem czy olejek to nie tylko prezent. To codzienny gest troski. Praktyczny, piękny i potrzebny. Mam przyjemność testować kosmetyki Aveeno i jako kosmetolog szczerze doceniam dobór substancji aktywnych, a także za skuteczność. Chciałabym pokazać Wam kilka produktów, które zrobiły na mnie największe wrażenie. Balsam Aveeno Skin Relief, idealny dla skóry suchej, szorstkiej, z uczuciem ściągnięcia. Świetnie się rozprowadza, szybko wchłania, a skóra po nim jest ukojona i naprawdę miękka. Formuła zawierająca kojący kompleks z potrójnym owsem, owies w trzech formach: mączki, ekstraktu i oleju.
Oraz masło shea wzmacnia naturalną barierę skóry i chroni przed czynnikami zewnętrznymi. Kosmetyk jest bezzapachowy, tak jak większość kosmetyków Aveeno. Calm Plus Restore krem na noc to kosmetyk do cowieczornej pielęgnacji, ale także wtedy, gdy skóra wymaga ratunku, jest podrażniona, reaktywna albo po zabiegach. Krem ma lekką, a jednocześnie bardzo kojącą formułę. Rano skóra jest ukojona, wyciszona i po prostu zdrowsza. Formuła z odżywczym masłem shea pozostawia ją nawilżoną i wzmacnia barierę hydrolipidową. Zawiera prebiotyczny owies oraz wrotycz maruna, który ma właściwości przeciwutleniające i gojące skórę. Formuła przebadana na skórze wrażliwej jest hipoalergiczna i bezzapachowa. Produkt dedykowany do skóry normalnej i suchej. A teraz dla odmiany kosmetyk z delikatnym dodatkiem kompozycji zapachowej. Nienachalnej, bardzo eleganckiej, takiej troszkę w typie białej kosmetyki, ale też czuć tutaj bezpieczeństwo i ukojenie. Nienachalny, bardzo przyjemny zapach. Olejek do ciała w sprayu, super wygodny w użyciu, szczególnie rano. Lekka mgiełka natychmiast nawilża i zmiękcza skórę bez uczucia tłustości. Dla zapracowanej mamy ideał. Jest odpowiedni dla bardzo suchej, wrażliwej skóry. Można go również stosować do masażu. Unikalna formuła zawiera olej owsiany i olej jojoba, bogata w lipidy i kwasy tłuszczowe. Wspomaga regenerację bariery ochronnej skóry, poprawia elastyczność i ujednolica strukturę skóry. Dermexa krem emolientowy. Genialny przy skórze atopowej, z egzemą, bardzo przesuszonej, łagodzi i chroni nawet bardzo suchą i swędzącą skórę. Ma nietłustą, wegańską formułę i odpowiednie pH. Łączy w sobie kojący kompleks z potrójnym owsem i ceramidami, zapewnia natychmiastowe uczucie ukojenia. Naturalne pH pomaga poprawić równowagę mikrobiomu, dzięki czemu skóra wygląda zdrowo i elastycznie od pierwszego dnia stosowania. Puder do kąpieli traktuję jako dodatek, ale jest idealnym uzupełnieniem rutyn pielęgnacyjnych. Stworzony w 100% z naturalnego, koloidalnego owsa, znanego od wieków składnika, który przynosi ulgę swędzącej i podrażnionej skórze. Delikatnie nawilża, zapewniając miękką, gładką i zdrowo wyglądającą skórę. Bezzapachowa saszetka do kąpieli odpowiednia dla bardzo suchej i swędzącej, podrażnionej, wrażliwej skóry. Odpowiednia także dla osób ze skłonnością do egzemy. Jak to działa? Wsyp saszetkę do wanny. Równomiernie rozpuść w wodzie. Kąpiel powinna trwać 15 do 30 minut. Po kąpieli nie spłukuj się dodatkowo wodą, tylko otrzyj się ręcznikiem i pozwól tym składnikom aktywnym zadziałać pielęgnująco na skórę. Dla wzmocnienia efektów i pełni rezultatów zastosuj odpowiednio dopasowany krem pielęgnacyjny.
Krem albo balsam, w zależności co bardziej preferujesz. Dlaczego jeszcze warto zwrócić uwagę na Aveeno? Ponieważ stawiają na zrównoważony rozwój. Wybierają składniki od etycznych dostawców, którzy traktują swoich pracowników uczciwie i zapewniają im pracę w bezpiecznych warunkach, aż po redukcję śladu ekologicznego na środowisko. Owies, który wykorzystuje Aveeno, poddawany jest obróbce bez nadmiernego ciepła i niepotrzebnych rozpuszczalników chemicznych. Przy uprawie owsa stosowane są praktyki przyjazne dla środowiska, jak płodozmian, który może pomóc w ograniczeniu erozji gleby i kontrolowaniu chorób roślin, szkodników, chwastów, a także pola wolne od pestycydów w celu utrzymania jakości. Formuły składają się w 100% z czystego, bogatego w składniki pielęgnacyjne owsa, nie zawierającego GMO i są również bezalkoholowe, wegańskie, w większości bezzapachowe, a także hypoalergiczne. Kosmetyki Aveeno udowadniają, że produkty apteczne nie muszą być nudne. Dlatego jeśli jeszcze nie masz prezentu na Dzień Mamy, to koniecznie odwiedź najbliższą aptekę. Znajdziesz produkty Aveeno m.in. w Dr. Maxx, DOZ czy Gemini. I co więcej, są nie tylko skuteczne, ale i przyjazne dla portfela. Nie trzeba ich długo szukać, są na wyciągnięcie ręki. Dajcie znać, czy testowałyście już kosmetyki Aveeno. Może widziałyście je w swoich ulubionych aptekach, a może będąc na urlopie za granicą miałyście okazję się z nimi zapoznać. Jestem ciekawa Waszych opinii i doświadczeń, a tymczasem dziękuję za oglądanie i widzimy się niebawem. Cześć!